Księżna Kate, po długich miesiącach walki z nowotworem, dzieli się z Brytyjczykami swoimi przemyśleniami i uczuciami po zakończeniu terapii. W jej życiu nastał moment odnowy, gdyż stan zdrowia księżnej sukcesywnie się poprawia, co pozwala jej z radością wracać do codziennych obowiązków. Ostatnie miesiące były dla niej wyjątkowo trudne, zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie. Ogłoszenie o chorobie wywołało szerokie zaniepokojenie wśród fanów monarchii, ale także olbrzymie wsparcie. Kate, w oficjalnym oświadczeniu, otwarcie mówiła o swojej walce z chorobą, przyznając, że były lepsze i gorsze dni. Optymizm zaczął jednak powracać wraz z końcem leczenia chemioterapeutycznego, co księżna ogłosiła jako wielką ulgę. Wraz z końcem lata, nie mogę wyrazić, jaka to ulga, że wreszcie zakończyłam leczenie chemioterapią. Ostatnie miesiące były dla nas jako rodziny niesamowicie ciężkie. Życie, jakie znasz, może się zmienić w jednej chwili, a my musieliśmy znaleźć sposób, aby poruszać się po burzliwych wodach i nieznanej drodze. Podróż z rakiem jest złożona, straszna i nieprzewidywalna dla wszystkich, zwłaszcza dla najbliższych. Z pokorą stawia cię również twarzą w twarz z własnymi wrażeniami w sposób, którego nigdy wcześniej nie brałeś pod uwagę, a tym samym zyskujesz nowe spojrzenie na wszystko. Ten czas przede wszystkim przypomniał mi i Williamowi o refleksji i wdzięczności za proste, ale ważne rzeczy w życiu, które tak wielu z nas często uważa za pewnik. Po prostu kochania i bycia kochanym, przekazała księżna. Niedawno media obiegła wiadomość o ważnym spotkaniu zwołanym w zamku Windsor, które księżna Walii zorganizowała. Spotkanie to, zapewne związane z jej powrotem do pełni obowiązków, sygnalizuje nowy rozdział w jej życiu po zmaganiach z chorobą. To potwierdza, że mimo trudności, które napotkała, księżna Kate pozostaje niezwykle silną i inspirującą postacią. Po trudnym okresie leczenia, księżna Kate coraz śmielej wraca do życia publicznego, przywracając radość swoim obowiązkom jako członek rodziny królewskiej. Niedawno, po raz pierwszy od zakończenia terapii, pojawiły się jej zdjęcia, które szybko obiegły sieć, dając świadectwo jej odporności i siły. W brytyjskich mediach pojawiły się także informacje o ważnym spotkaniu, które księżna zwołała w zamku Windsor. Miało ono kluczowe znaczenie, gdyż dotyczyło corocznego nabożeństwa połączonego ze śpiewaniem kolęd, które jest jednym z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu rodziny królewskiej.
Dla wielu planowanie takiego wydarzenia miesiące przed jego terminem może wydawać się przedwczesne, lecz przygotowania do tak dużej uroczystości wymagają czasu i dokładności. Spotkanie odbyło się wczoraj, gdzie 42-letnia księżna, pełna energii do działania, spotkała się z współpracownikami oraz członkami Królewskiej Fundacji na zamku Windsor, aby omówić szczegóły zbliżającego się koncertu kolęd. Potwierdzono, że tradycyjne nabożeństwo odbędzie się po raz czwarty z rzędu w opactwie Westminster. Co więcej, uroczystość będzie miała swoją transmisję telewizyjną, która zostanie wyemitowana na antenie ITV w Wigilię Bożego Narodzenia. Księżna Walii, jako gospodarz koncertu, będzie towarzyszyć jej mąż książę William, ich dzieci oraz inni członkowie rodziny królewskiej, co niewątpliwie doda splendoru tej uroczystości. To wydarzenie nie tylko zaznacza powrót księżnej Kate do aktywnego udziału w życiu publicznym, ale również jej determinację, by kontynuować tradycje, które są bliskie sercu brytyjskiego narodu.